Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: słyszeliście, że powiedziano oko za oko i ząb za ząb. A ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu, lecz jeśli cię ktoś uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Temu, kto chce prawować się z tobą i wziąć twoją szatę, odstąp i płaszcz. Zmusza cię ktoś, żeby iść z nim 1000 kroków, idź 2000. Daj temu, kto cię prosi, i nie odwracaj się od tego, kto chce pożyczyć od ciebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Gdybyśmy literalnie tylko odczytywali Ewangelię, to rzeczywiście moglibyśmy dojść do pewnych absurdów. I dlatego też także i ten fragment Pisma Świętego z Ewangelii Świętego Mateusza z 5 rozdziału też musimy go odczytywać zawsze w kontekście całej dobrej nowiny. Pamiętajmy, że kontekst całej dobrej nowiny, ten najważniejszy, jest taki. Jezus przyszedł na ten świat, przyszedł dlatego, że Bóg tak ten świat umiłował, że dał swojego Syna, abyśmy my mogli skorzystać z Jego męki, śmierci i zmartwychwstania. I to jest ten najważniejszy kontekst. I teraz Pan Jezus prowadzi i chce doprowadzić nas właśnie do zmartwychwstania, czyli do szczęścia wiecznego pewną drogą. Jaka to jest droga? W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus pokazuje jeden z drogowskazów. Jeden z drogowskazów jest taki: nie stawiaj oporu złemu, bo zło, tak jak wiemy doskonale, może nas zniszczyć. I co się dzieje bardzo często, kiedy na przykład, proszę zobaczyć, ktoś się pokłóci i jeden zrobi mu na złość, to pierwsza myśl, jaka się pojawia w sercu człowieka, jaka jest? No z nienawiścią. Odpłacić, jak się to mówi, złem za zło. I tak było w momencie, kiedy żył, do momentu, kiedy przyszedł Pan Jezus. I Pan Jezus mówi, nie, tak to nie jest droga, bo się pozabijacie. I proszę zobaczyć, co się dzieje. W momencie, kiedy ktoś nie stosuje tej zasady Jezusa Chrystusa, co się dzieje? Ludzie się zabijają. Czy duchowo, czy psychicznie, czy fizycznie. I teraz my, słuchając tego fragmentu Pisma Świętego, musimy sobie bardzo jasno zdawać sprawę, że przychodząc do Jezusa otrzymujemy pewną łaskę.
I dlatego też Pan Jezus dzisiaj przez świętego apostoła mówi nam wyraźnie: nie przyjmujcie na próżno łaski Bożej. Bo to nie jest tak, że ktoś przyjdzie do kościoła i nie dostanie żadnej łaski, na przykład łaski pokonania dobrem zła. Każdy z nas, jeśli tylko chce, bo Pan Bóg nie zmusza człowieka, jeśli tylko chce, to mu daje tę łaskę. I teraz albo ją wykorzystam, albo jej nie wykorzystam. Natomiast pamiętajmy, że kiedy człowiek przychodzi do Pana Jezusa i prosi Go, to otrzymuje. I teraz Pan Jezus mówi przez apostoła, abyśmy nie przyjmowali na próżno łaski Bożej, bo jeżeli ją przyjmujesz i nie za bardzo chcesz się nią podzielić, na przykład dobrem, no to w takim razie coś jest nie tak. Więc dlatego też prośmy Pana Boga, abyśmy rzeczywiście nie budowali zgorszenia, bo przy rozważaniu tego fragmentu z drugiego listu do Koryntian z 6 rozdziału zauważyłem, że jest coś, o czym między innymi wielu kapłanów po prostu nie doczytało i nie domodlili tego, kiedy przyjmowali sakrament kapłaństwa. Bo święty Paweł pisze tak: nie dając nikomu sposobności do zgorszenia, aby nie wyszydzono naszej posługi. I to jest właśnie to, co się stało w wielu wypadkach, w wielu, że tak powiem, osobach, kapłanach. Dokładnie się stało to. Zgorszenie i wyszydzono posługę. I proszę się nie dziwić, że tak się dzieje. I wielu ludzi, jako jeden z kolejnych argumentów, dlaczego nie przychodzą do Pana Jezusa, nie przychodzą do Kościoła, jest właśnie taki. Ponieważ ktoś mnie zgorszył i dlatego wyszydzam jego posługę. Jako ludzie wiary pamiętajmy o tym, że będzie milion sposobów do tego, żebyśmy nie przychodzili do Pana Jezusa. I jednym ze sposobów jest zgorszenie, czyli że ktoś nam może pokazać, jak można grzeszyć. I teraz albo będziemy patrzeć na te osoby, bo przecież nie na Pana Jezusa, bo Pan Jezus nam takiego zgorszenia nie daje. Albo będziemy patrzeć na Pana Jezusa, albo będziemy patrzeć na te osoby. Jeśli będziemy patrzeć na te osoby, to na pewno nie dojdziemy do Pana Jezusa. A jeżeli będziemy patrzeć na Pana Jezusa i będziemy słuchać Jego słowa i będziemy je rozważać i przyjmować i dzielić się tym, pójdziemy we właściwym kierunku. A zatem dobrze wysłuchajmy tego fragmentu. Oto teraz czas upragniony, oto teraz dzień zbawienia. Nikt z nas nie może powiedzieć, że ta dzisiejsza Eucharystia na pewno mu nie pomoże w zbawieniu, bo nigdy nie wiadomo, która Komunia Święta będzie naszą ostatnią, naszym wiatykiem. Więc korzystajmy zawsze z tej łaski i na próżno nie przyjmujmy łaski Bożej.